Jakiś tej.
Siemanko, witam w pierwszym odcinku z Castle Moda, z tej strony Rafixxxolk, jest dzisiaj ze mną Bartek.
Aha, no dzień dobry.
E, już tak się, widzicie, wkurzyłem, bo już chyba piąty raz próbuję to zacząć, <laughs> ale nie umiem. Wytłumacz, na czym polega Castle Mod naszym widzom kochanym.
Są dwie drużyny, niebieska broniąca i czerwona atakująca.
No tak.
Wygrywa ten, kto wszystkich wybija z przeciwnej drużyny.
I na przykład jak jeśli my są w czerwonych, my wygramy pewnie. My są takie koksy, wiecie.
No.
E, no to wygramy na przykład, no to w- musimy ich wszystkich sklepać. I na, na, u nas musi zostać przynajmniej jeden ziomeczek.
No. Zaraz będę. Z W.
O, takie, takie tutaj. Czy jaka to jest arena? LOL, itemki. Co to było? Ktoś padł. To jest ta arena, dobra. Zobaczycie, my to wygramy, chyba wygramy. Dobra.
Wow. To jest moc.
A my są niebieskich!
Niebiescy?
No.
A my jestem w czerwonych.
Co?
Ty jesteś w takim zamku innym.
Ja jestem w zamku, a ty?
Takim, takim... No to chyba jesteśmy razem, nie? Czekaj, Rafixxxolk. No, no razem wygląda mi na to. A ty jesteś w zamku!
No.
Bronisz go, a to nie, to jestem przeciwnie. O, ale ciekawie.
O fuck!
Ciekawie się zapowiada, chodź.
O fuck!
Zapowiada się dawno źle.
A ja cię klepię już.
Ty mnie klepiesz, ale nie wiem, gdzie ty jesteś. Nie, nie.
O Jezu! Po co tak tu przyszedł w ogóle? Bo to jest chyba dziesięciu. <laughs> Nikt mnie nie zauważył nawet.
Przykro mi. Poza mną. Pom, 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 pom.
Widzicie mnie?
No ja ci widzę. Ej, ja ci widzę. Ha, ha.
Jezu! Idźcie!
O! Piernicaj, caj, caj, stary pedale. Bajan jest piernica. Pa! Pa szalonego się będzie perełkował. Nie ma! Znaczy... Pa, do ciebie pilnie idzie.
<laughs> No co z tą perełką?
Zabity nie.
Dobra, działa.
Goddammit, ucieka. Jeden z lepszych odcinków chyba.
Właśnie wiem.
Pierwsze...
Lepiej tak V S zrobić, nie?
Aj, goddammit!
O, siema!
A cześć, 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 cześć.
No dzień dobry, no.
Yeah. No dzień dobry.
Dobra, dawaj, klepa.
Dawaj, dawaj, klepa, klepa, klepa. Pompacycki jedziemy.
Kto tu za mną jest? Aha, kowadło.
Aj, goddammit! Chodź, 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 no dawaj, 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 chodź.
A ciebie woda nie powstrzyma.
O, w dupę.
Nie ma, nie ma, nie ma!
A ty jadłeś już koksa?
No jednego. Aj, pieprzone kowadło! A drugi jest koksa!
Nie, ja że nie jadł koksa.
A ci cisnę. A ci cisnę.
Normalnego. Normalnego, żem zjadł.
A ja, ja jestem lepszy w rankingu od ciebie chyba.
Nie.
Ja mam dziewięćset, a to masz...
No właśnie.
A to czy mniej lepiej?
No a na początek jest tysiąc. A ile masz śmierci?
Trzy.
A ile killi?
Dwa.
No ja mam trzy kile i siedem śmierci.
Come on, pieprzone lagi.
Jakie lagi, tu się nie dobić.
Czekaj, wychodzimy, czekaj, czekaj, nie, nie, nie.
Nie! Nie wychodź! O Jezu!
Od te, tego, od tego się ma murzynów.
Pomóż! Znaczy nie! O Boże!
Dawaj o! Ciśniesz!
O Boże! Kurde.
Zabity, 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 zabity będzie, he, he. Ile masz? O, trzeci. E, ucieka.
To nasz.
To wasz, super.
O Boże!
Ja spiernicam. Do zamku. A, padnę. Goddammit. A zaraz padnę, ej. Jak tu nacisnął. A jak tam ty? Wciśnięty?
Ja jeszcze żyję.
Jeszcze żyjesz.
Koleś mnie jabłkiem bije. <laughs> Widzieliście to? Jest! Brawo! On miał trzy koksy! E! Ja cię walę!
No.
To już wygrałem arenę praktycznie. A to są wasze mecze pięć dwa?
Goddammit.
O! Widzicie? Co on tam robi? O fuck, już mi się set kończy.
Mm.
Fucking... Shit. Shit, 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 shit. Nie wiem, mam koksy, no ale kurde. Fuck. Ja bo przegram tą arenkę, przepraszam. Zrzuciłem kolesia! Deadnął? Nie.
Aha, padnę, padnę.
Wy się tam we, we tym? W czym wy się klepiecie?
W zamku.
Ale w zam?
Kurde, pół serducha, stary, pół serca. A, nie wiedziałem.
Patrz na mnie, ja się klepię we fosie, widzisz mnie? Idź tam.
Czekaj. Tak. Gościu tam był na flyu, bo był chyba...
No właśnie. Uuu, widzę.
Widzisz? O, w dupę! Dobra, ja mam resztkę seta.
Dajesz go, dajesz go, dajesz, dajesz, dajesz.
Maciej kontra Rafixxolk. Teraz ten Bandicam chyba nawet lepszy od Actiona.
Mm.
O!
<clears throat> Hełma nie masz.
LOL! Zbugowałem je! O Jezu! Dzień dobry. Co tam u pani?
Y, śliwki w cenie truskawek. Y, no.
Co on zrobił? Żeby też się pokazało, że on jest chyba w ścianie.
No.
Pokazało?
No. To tak jakoś dziwnie.
Jezu! Fuck!
Aj.
Jezu, jak cię tą myszką tak przypieprzniczyć!
Mm. Która arena?
Dobra, już nie możemy, bo wersja tego Bandicama y, pozwala tylko na ten, na... Hmm, muszę się zarejestrować, żeby mieć większe filmiki niż dziesięć minut. Więc y, do zobaczenia. E, I no po prostu cześć. Y, następny filmik będzie około no dzisiaj, a może jutro, nie? Nie, dzisiaj nagramy coś jeszcze, masz czas.
No.
Dobra, to może dzisiaj nagramy. Dobra. Subskrybujcie, łapkujcie, cześć i cześć.